私にできること一つずつ叶えたい。夢に向かって一歩ずつ歩こう。私にできることあなたにも伝えたい。諦めないで翼広げてさあ飛ぼうよ明日のために。
Ja pierdolę, to był świetny pomysł z założeniem tej ultranowoczesnej plantacji ekologicznych truskawek, będzie wyżerka, że ho ho albo i lepiej, one są takie wielkie i soczyste. Na zagrychę do wódeczki też będą w sam raz. Widzisz, Patryk, ze mną nie zginiesz, akurat tego to nie byłbym taki pewien. Kolejny wózek już jedzie do magazynu. W lewo, w prawo i gaz do dechy naprzód, z drogi chuje Mateusz drzwi szturmuje. Coś małe te drzwi. Tośmy odjebali manianę, wyjątkowo dobrze obrodziły w tym roku. Może nie trzeba było ich nawozić Red Bullem z dodatkiem mefedronu. One są wszędzie, otoczyły nas. Żywcem się nie dajemy ich ile wlezie do słoików i zakisimy. Kurwa, teraz to trzeba obrać, zapodaj jakąś nutę, aby czas szybciej zleciał. Chwila przerwy, muszę wypolerować swoją łysą glacę. Hej sąsiad, kopsnij parę owocków, pokażę ci kilka wielkoszlemowych akcji z użyciem rakiety powietrze-ziemia. A masz chuju, a masz. Rzucaj śmiało, bo ciągle mi mało. Liście są, a truskawki wcięło. A to dziwne.
O kurwa!
Ja pierdolę, popełniliśmy truskawkobójstwo. Mam pomysł, a zrobię ci lewatywę odkurzaczem, tu się pierdolnij. Chociaż przyznam, że ten wichajster ssąco obciągający nada się lepiej do obierania szypułek niż rakieta do penisa ziemnego. No to wkraczamy w nową erę masowej produkcji. Zainstalujemy niezbędne oprzyrządowanie i wzmocnimy je twoją strajtaśmą. A do stołka przyjebiemy dopiero co wynalezione koło. Wow, słoikowa ruletka. Ostatnie poprawki i można powiedzieć, że jest picobello. Włączaj to i jazda z kurwami. Masz działać jak należy. Patrzcie państwo, to naprawdę działa.
Go, go, Power Rangers! Go, go, Power Rangers!
Go, go, Power Rangers!
Niech to chuj. Uspokój się, muszę wypierdolić nadmiar zieleniny, najlepiej do tego kosza na zużyte kondomy. Let's go. Cholera, odkurzacz wpierdolił truskawkę, a to cham z niego, zaraz ją odzyskamy. Kurwa, ty mi zawsze przynosisz pecha. Przydałby się domestos do udrożnienia tej rury. O kurwa mać, szatan kontratakuje, ciemność widzę ciemność. Ła. Ty lepiej uważaj na drabinę, mówiłem baranie, żebyś uważał. Rozpierdol jak w protektorze w Woli Krzysztoporskiej. Odkurzacz myśli, że przeciągnie mnie na ciemną stronę mocy, takiego wala. Kurwa, koniec tego dobrego. Patryku, wstań, powiedz nie jestem sam. Zobacz jaki burdel, cały ten dom to burdel, co racja to racja. A teraz zobaczmy, co trzymasz w łazience.
Making the mother of all omelets here, Jack. Can't fret over every egg.
A teraz zobaczmy, co trzymasz w łazience. No co? Moja frytkownica z funkcją pralki. Wytrzyj wreszcie ten koński pysk. Co ty diabła zobaczyłeś? Nieważne, mów jaki jest plan. Pokażę ci, jak to robią zawodowcy mojego pokroju. A ty podziwiaj mój zestaw ćwiczeń. Nastawiamy program eko i niech dzieje się magia. Tyle, że nie o magię znikania nam chodziło. Ja pieprzę same szypułki, ciekawe czy można je wyjarać. Te truskawki muszą gdzieś tu być, kurwa przecież myszy ich nie zjadły.
Truskawki muszą gdzieś tu być, kurwa, przecież myszy ich nie zjadły.
Ale ich nie ma, opuściły miejsce zdarzenia. Podejście numer 2, robimy to co ostatnio, tylko tym razem odetnę szmatą jedyną drogę ucieczki. Co może pójść nie tak? W sumie frytkownica przez zatkanie wylotu może nie wytrzymać ciśnienia i eksplodować. Że co kurwa, otwieramy. Truskawkowa powódź stulecia zalewa Europę. Totalna apokalipsa. Fakt jest taki, że ta łazienka wygląda, jakby się tu emo pochlastał. Ciekawe jak ta maść smakuje. Smakuje wyjebiście. Nie ma chuja, zakładamy przetwórnię owoców imienia twojej starej. Dodamy trochę koksu, aby dżemik dawał kopa, oczywiście warto go rozbić na atomy. A sekretnym składnikiem będzie bycza sperma, trochę tauryny zawsze na propsie. Mamy to. Graba. A jakże.
Go, go, Power Rangers!
I co, sąsiad, prawda, że odjebane perfekcyjnie? Ta, daliśmy z siebie całe 30%. Teraz tylko zostało przepalić nasz produkt, aby nadawał się do spożycia za milion lat. Ten palnik zajebany z krematorium nada się idealnie. W mordę jeża, nastąpił wyciek. No przecież kapsle do słoików potrzebują spoiwa, a ja mam tu klej kropelkę. Sąsiad aport. Co kropelka spoi spoi, żadna siła nie rozpierdoli. Wpierdol to do gara, to upieczymy 5 pieczeni na jednym ogniu. Ej Mati, to powinno się tak trząść, a chuj wie. Toż to była Hiroshima. Ale z nas głupie kutasy, zapomnieliśmy dodać płynu z chłodnicy, aby reakcja nie przebiegła zbyt gwałtownie i nasze przetwory nie wyjebały w kosmos pół Polski. Widzisz, jak chcesz, to potrafisz pomyśleć tą pustą banią. Zamknij mordę, bo zaraz ciebie wrzucę do tego kotła. Z takimi zapasami koniec świata nam nie straszny, brawo my.
Kurwa! Ała, to wszystko boli!
A teraz zobaczmy, co trzymasz w łazience.
Siema.